Zobacz, mój klient właśnie otrzymał wstępną opinię od Urzędu Patentowego wraz z raportem stanu techniki. Ta opinia jest super pozytywna, ponieważ spełniamy wszystkie kryteria, jakie tutaj ocenia ekspert z Urzędu Patentowego. W takiej opinii ekspert ocenia po pierwsze jednolitość rozwiązania, czyli ocenia, czy nasze rozwiązanie zawiera jeden wynalazek, czy kilka. Kolejny punkt to stosowalność przemysłowa, czyli innymi słowy to bardzo proste kryterium, ponieważ ono stwierdza, czy da się wykonać dane rozwiązanie według opisu patentowego, czy nie. Następnie ekspert sprawdza, czy mamy dostateczne ujawnienie wynalazku, czyli czy ekspert z dziedziny techniki na podstawie opisu patentowego i rysunków jest w stanie odtworzyć ten wynalazek. Kolejny punkt to stan techniki, czyli ekspert przytacza jakieś przykładowe rozwiązania, które były znane wcześniej, przed dokonaniem naszego zgłoszenia patentowego. Na końcu mamy dwa najważniejsze kryteria i najtrudniejsze, to znaczy nowość, czyli sprawdzenie, czy w rozumieniu ustawy Prawo własności przemysłowej nasz wynalazek jest nowy, no i poziom wynalazczy, czyli to najtrudniejsze kryterium, to taka innowacyjność rozwiązania. I te dwa kryteria, nowość i poziom wynalazczy, muszą wynikać z tego stanu techniki, który przytoczył ekspert, no i również ze stanu techniki, na które my się powołujemy. Na kolejnej stronie właśnie widzisz raport z takiego stanu techniki. Jak widzisz, mamy tutaj taką kategorię A, co oznacza, że nasze rozwiązanie jest nowe i ma wystarczający poziom wynalazczy, żeby na podstawie tych rozwiązań, które tutaj są wskazane, uzyskało prawo. Więc najprawdopodobniej, ponieważ to wstępna opinia, po takim dokumencie, w takim super pozytywnym dokumencie nasz klient otrzyma niedługo patent na wynalazek.